Dlaczego Polacy mają pracować u innych, a nie inni u Polaków?
Jest konkurent, nie było tak, że ktoś do pana przyszedł i proszę mi sprzedać firmę Fakro.
Nigdy nie pracowałem dla pieniędzy, tylko dlatego, żeby coś pożytecznego zrobić. Prawda? Podobno też mieszkań dlatego brakuje, ponieważ brakuje gruntów do budowy. To, co dla Polski jest dobre, to nam ustalają z Brukseli. Najlepiej Polaków podzielić. A wie pan, jak się mi udało przekonać premiera Morawieckiego do tego, żeby powstał C I T estoński? Przykład Kluski, który, który rozwijał gospodarkę, organizował produkcję w Polsce, a został, że tak powiem, no, <clears throat> za to ukarany. Tylko przyjechał ambasador amerykański czy wiceprezydent nawet do Polski i Polska się z tego wycofała. Powiedzieć, że w naszej branży, wtedy kiedy myśmy zaczynali, na świecie powstało ponad czterdzieści firm, które zaczęły produkować okna dachowe. Dzisiaj praktycznie nie ma żadnej. W Polsce nie można wybudować yy, tras narciarskich, no bo niby się chroni wilka, a wilk się najlepiej czuje tam, gdzie są sarny, a sarny tam, gdzie jest pożywienie. Więc to są absurdy, które ja nie mogę zrozumieć, prawda?
Wielu widzów pyta, jak to jest, że panu się dalej chce, że no osoba o pana statusie nie mogę powiedzieć, dobra, to ja już mam tego dość, rzucam wszystko, wyjeżdżam w przysłowiowe Bieszczady. <laughs> Co pan w, czy pan w ogóle słyszał o czymś takim, jak się mówi wielki reset? To
Tylko potrzebujemy pozwolenia i możemy to wszystko zrobić.
A teraz chciałem wam powiedzieć, co ja robię, jeśli chodzi o oszczędności. Dywersyfikuję swój portfel, są to inwestycje i oszczędności, dlatego zdecydowałem się wam o tym opowiedzieć. Szaleje inflacja, zmienia się świat i sam wielokrotnie jestem kuszony różnymi inwestycjami. Jest mi ciężko wybrać, niejednokrotnie zdarzało się, że też na nich straciłem, dlatego zawsze część pieniędzy przeznaczam na obligacje skarbowe. Zamiast trzymać gotówkę, wolę bezpiecznie część pieniędzy inwestować w obligacje skarbowe w banku P K O S A za pośrednictwem biura maklerskiego banku P K O S A. Tak to ten bank z żubrem. Ze względu na czas do wykupu, obligacje skarbowe umożliwiają inwestowanie w krótkim, średnim i długim terminie. A dlaczego? Bo chyba jak każdy z Was nie mam dużo czasu, aby poświęcać na analizy, wizyty w oddziałach czy długie rozmowy z doradcami. A tutaj mamy umowę online bez wychodzenia z domu, brak opłat, prowadzenie rachunku pieniężnego, zawarcie umowy, zakup obligacji, zamiana jest bez żadnych kosztów. Ze wszystkich obligacji na rynku dwa rodzaje obligacji skarbowych oparte są o stopę referencyjną N B P i tylko sto złotych wystarczy, aby zainwestować. Nie trzeba być klientem banku, aby zacząć inwestować. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, kliknij link, który jest w opisie wywiadu. Ciekaw jestem, jak Ty inwestujesz, w co inwestujesz, czy też dywersyfikujesz. Napisz w komentarzu. A jest to do powtórzenia, myśli Pan? Bo ja się zastanawiam, no wystarczyłoby taka ustawa, jakby nam te deregulacje zrobić w tym kraju, no to myślę, że dużo by się dobrego zadziało dla biznesu.
Znaczy ja myślę, że <clears throat> bardzo nam skomplikowała Unia Europejska wiele przepisów, bo one zostały wymuszone pod wpływem Brukseli, a jeszcze do tego doszła nadgorliwość polskich urzędników, więc wiele na podstawie tych samych przepisów we Francji, w Anglii można, w Niemczech, a w Polsce nie można, prawda? To nie są, nie jest, nie jest wina, że tak powiem, prawodawstwa, tylko wina jego interpretacji, prawda? Nadgorliwej interpretacji. Natomiast no, na pewno, na pewno yy, yy, zawsze są możliwości dla nowych biznesów, bo są, gospodarka się zmienia, ludzie mają nowe potrzeby. Natomiast no, tak jak, jak trzydzieści lat temu, to już nie jest niestety.
Nie, no nie jest, tak.
No, aczkolwiek ja muszę powiedzieć, że w naszej branży, wtedy kiedy myśmy zaczynali, na świecie powstało ponad czterdzieści firm, które zaczęły produkować okna dachowe.
Cały świat się zmienia.
Dzisiaj praktycznie nie ma żadnej. Tylko Fakro się, że tak powiem, ostało, no bo nasz duński konkurent wyciął wszystko. No.
Jest pan duch przedsiębiorcy, jednak się Polacy potrafią.
Także nie, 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 za, nie zawsze wystarczy pomysł, nie zawsze wystarczy być w tym, we właściwym miejscu, we właściwym czasie,
Stworzyć też takie w, w równe warunki do biznesu.
ale trzeba jednak no, duże, du, dużo własnej inicjatywy i, i zresztą nam się udało, dlatego żeśmy tutaj zrozumieli, co są korzyści skali w biznesie i, i od samego początku do dzisiaj wspólnicy sto procent zysków inwestowali po to, żeby te korzyści skali osiągnąć, powiększać, bo dzisiaj i tak jesteśmy, że tak powiem, dużo gorsi, jeśli chodzi o korzyści skali niż nasz konkurent, ale już możemy jakąś konkurencję nawiązać po prostu. A tak, taką ciekawostkę powiem, jak tutaj no, poinformowaliśmy jeszcze, jak był ministrem gospodarki premier Morawiecki, co się dzieje w branży okien dachowych, jak jest łamane prawo. Minister się wtedy, wtedy obecny premier interweniował w Brukseli, ale niestety nic to nie dało. No, to, to, to pokazuje, jak, jak Polskę traktują takie kraje jak Dania, Niemcy czy Holandia. Po prostu tu jesteśmy krajem drugiej kategorii. Można, zresztą teraz ostatnie zdarzenia w, w Holandii to też potwierdzają po prostu. No. Tak wygląda globalny rynek, szczególnie tak wygląda y, równość krajów w Unii Europejskiej.
No ja jestem dumny i sami Polacy są dumni, to jest nasza duma narodowa Fakro i to chyba ten patriotyzm jest, bo ja coraz bardziej jak się spotykam, to okna na poddaszach, jak widzimy, to tylko jest Fakro, także nie widzimy. Mam, mam nadzieję, że to będzie tak, jak pan mówi, nie tylko okna, ale wszystko w naszym domu będzie dobre, bo polskie, jak to się mówi.
W Polsce okna dachowe są najtańsze na, na świecie po prostu. <laughs> Bo tutaj nasi konkurenci dumpingują ceny po to, żebyśmy się nie mogli rozwijać. Są nawet w Polsce okna tańsze jak w Chinach.
To jest w ogóle fenomen.
No, a tu głównie chodzi o to, żebyśmy nie zarobili na tyle pieniędzy, żebyśmy nie mogli zdobyć rynków tam, gdzie, gdzie te ceny są dzisiaj trzydzieści procent wyższe niż w Polsce.
Hm. A i właśnie trochę pan mówił o tej Unii, ale co pan sądzi o tych nowych dyrektywach, przepisy odnośnie budowlanki, bo czy to nie jest trochę absurd, że właśnie w Polsce mówi się, że e, trzeba, już muszą być te okna trzyszybowe, e, ludzi może nie stać na termomodernizację domów, bo ma być przepis, że trzeba będzie dostosować do właśnie fotowoltaiki, pomp ciepła. Nie wszystkich będzie na to stać. Co pan myśli o tym, czy to nie jest taki kraj absurdu, bo czy powinni nas zmuszać, powinniśmy mieć chyba wybór, bo to, to wcześniej jeszcze rozmawialiśmy, że no jak mamy działkę i nawet ona wchodzi do wody, to nie możemy, bo są takie i takie przepisy, a kiedyś mogliśmy i te rzeczy się działy, stały. Gospodarka przecież by się rozwijała, jakby nam państwo pomogło i powiedziało, róbcie to przecież, ja bym wspomógł, okna bym kupił u pana, cały przemysł by się rozwijał, jakby nam tylko poluzowali przepisy na naszej działce, pozwólmy budować Polakom. No, czy nie tak?
A to dwie różne te, tematy, dwa różne tematy pan poruszył. <clears throat> Pierwszy temat to, to jest kwestia jak gdyby no, docieplania budynków, yy, okien trzyszybowych. Yy, Oczywiście tutaj yy, nie widzę w tym nic złego, ponieważ no, niestety Europa nie ma yy, ani dużych zasobów gazu, ani dużych zasobów yy, ropy. Yy, Węgla też na dużo nie starczy, yy, więc żeby nie być uzależniona od Rosji i krajów arabskich, no musi szukać i alternatywnych źródeł energii i szukać możliwości oszczędzania tej energii, prawda? I tak, żeby, żeby tej energii nie kupować dużo z, poza Unią Europejską, wtedy ona nie będzie tak gwałtownie drożała. I w tym temu służą właśnie tutaj, służy termomodernizacja budynków, ponieważ pięćdziesiąt procent energii idzie na ogrzewanie budynków, więc, więc jeśli je dobrze ocieplimy, wtedy w przyszłości nie będziemy musieli tak dużo płacić za energię. I z tego powodu, że, że będziemy sami, że tak powiem, dobrze odizolowani termicznie, ale i z drugiego powodu, że nie będzie tak dużego zużycia energii, przez co ona nie będzie tak gwałtownie, cena jej szła w górę po prostu. No. Także co do tego jest, jest jak najbardziej, yy, uważam, słuszne rozwiązanie. Yy, natomiast no, inny problem jest ten drugi, który pan mówił, yy, nadmierna biurokracja nie pozwalająca budować się yy, tam, gdzie przedsiębiorcy by chcieli, gdzie mieszkańcy by chcieli. No dzisiaj yy, podobno też mieszkań dlatego brakuje, ponieważ brakuje gruntów do budowy tych mieszkań, więc, więc, więc w Krakowie podobno czterdzieści procent yy, gruntów to są grunty rolne.
Ale to jest absurd, bo ja na przykład... Tak.
Tu mamy nad, z jednej strony nadprodukcję żywności, prawda, bronimy się przed zbożem ze wschodu, a z drugiej strony chronimy grunty rolne, kiedy potrzebujemy mieszkań, nie? No.
No to już jest polityka, ja na temat polityki nie chcę się wypowiadać.
No tak, ale to chyba też pan zauważa, że to jest po prostu coś nie tak. Tutaj no wszyscy chcemy budować przecież, ludzie by chcieli.
To ja powiem, my tutaj chcemy na Sądecczynie zrobić taki projekt Siedem Dolin, czyli połączyć y, ośrodki narciarskie Jaworzyny, Słotwiny, Wierchomle w jeden kompleks, gdzie były pięćdziesiąt wyciągów razem połączonych.
To ta Sankostrada jest jedną częścią już, na której będziemy.
Y, Sankolandia jest y, fragmentem właśnie tego projektu Siedem Dolin.
Tak?
No już od piętnastu lat nie, nie możemy dostać pozwolenia, ponieważ, ponieważ no tutaj powstała Natura dwa tysiące, gdzie chroni się wilka, którego jest za dużo i na Słowacji się strzela do wilka, a w Polsce nie można wybudować yy, tras narciarskich, no bo niby się chroni wilka, a wilk się najlepiej czuje tam, gdzie są sarny, a sarny tam, gdzie jest pożywienie, więc to są absurdy, które ja nie mogę zrozumieć, prawda? Yy, no ale no z dobrodziejstwa takim, jak jest, jakim jest Unia, i, i, bo większość przepisów unijnych jest dobra, no trzeba jeszcze umieć korzystać. No.
No to, to muszę pana zapytać trochę tak prywatnie, ale wielu widzów pyta, jak to jest, że panu się dalej chce, że no osoba o pana statusie nie mogę powiedzieć, dobra, to ja już mam tego dość, rzucam wszystko, wyjeżdżam w przysłowiowe Bieszczady, <laughs> czyli do Muszyny, <laughs> tak? Ale chodzi o to, no skąd pan bierze tą energię, jak to jest, no, że pan, miał pan już takie momenty zwątpienia, a dobra, już koniec tego, już mam dość, bo, bo naprawdę no, jest pan takim weteranem, jeśli chodzi o przedsiębiorczość i, i takim frontmanem, który idzie i cały czas no, walczy o poprawę dla nas. No.
Jestem spod znaku barana, <laughs> a podobno, a podobno tutaj no, barana trudno jak gdyby no, zniechęcić do, do tego, co chce zrobić. Oczywiście też nigdy, nigdy nie pracowałem dla pieniędzy, tylko dlatego, żeby coś pożytecznego zrobić, prawda?
No już by pan mógł nie pracować i odpoczywać. No.
Też jak gdyby no, pieniądze mi są potrzebne tylko, żeby zrealizować cele, które chcemy zrealizować właśnie. Między innymi rozwinąć taką firmę, która pozwoli pracownikom płacić dużo więcej, bo w, w, tak jak powiedziałem, w naszej branży korzyści skali są bardzo duże. Jeśli my bylibyśmy dwa razy więksi, to znaczy mieli dwa razy większy udział w globalnym rynku, to, to mielibyśmy niższe koszty dystrybucji, produkcji, badań rozwoju i tak dalej i zyskalibyśmy tyle na obniżeniu tych kosztów z powodu efektu skali, że moglibyśmy pracownikom płacić dwa razy więcej po prostu. To jest łatwe do wyliczenia, ponieważ te korzyści skali też łatwo wyliczamy, pokazujemy. Znaczy, bo nas jest łatwo porównać z konkurencją, bo, bo znamy wszystkie cyfry konkurencji nasze i, i te, te korzyści skali łatwo, łatwo, bo to czy, czysta matematyka, po prostu nie do podważenia.
Tak, matematyka po prostu.
Więc, więc jakbyśmy byli dwa razy więksi, mieli większy, dwa razy większy udział w rynku, To tyle byśmy zaoszczędzili poprzez korzyści skali, że moglibyśmy pracownikom coraz więcej. I to jest ta motywacja, która też po, pozwala inwestować, prawda? Pozwala y, rozwijać firmę. Poza tym też ja jestem instruktorem narciarskim, więc, więc lubię trochę jeździć na, na, na nartach i na sankach, więc, więc widzimy, że są, są piękne regiony, można, moglibyśmy tutaj żyć też z turystyki.
No, jeździł pan z nami na sankach, wszyscy byli w szoku, że w tym roku
No co najmniej tysiąc miejsc pracy w projekcie Siedem Dolin byłoby od, od zaraz, prawda?
region tak.
No.
No musimy o to walczyć i ja się cieszę. Część osób pewnie zobaczy, jak pan jeździ na sankach. Mam nadzieję, że znowu będziemy na torze jeździć, bo będą zawody, więc tak to bardzo się cieszę i no ja też się wspieram, bo naprawdę y, chciałem panu podziękować i też myślę, że wielu przedsiębiorców, że pan naprawdę się chce i potrzebujemy takich przedsiębiorców więcej, żeby się chciało, bo chyba coraz mniej się wspiera te firmy, coraz bardziej się mówi, tak jak pan powiedział, i trochę społecznie to zaufanie, zawsze się tego przedsiębiorcę traktowało jako tego trochę złego, nie pomaga się i dzisiaj jest taka szansa, że to się zmieni. My wszyscy liczymy na to w ogóle, że firmy takie, że młodzi ludzie będą kupowali polskie, będą wspierali siebie nawzajem. I no, ja jestem bardzo dumny jako sądeczanin, że, że, pan to, że pan robi i panu się chce i pan działa.
A wracając jeszcze do Sankolandii, bo tutaj uzupełnię może, no to też człowieka trochę kręci, bo się tworzy coś, czego na świecie nie ma po prostu. Bo czegoś takiego jak tutaj w Muszynie, takiej Sankolandii, tak wyprofilowanych tras, takiej adrenaliny zjazdy na sankach po prostu nie ma. Także jak tutaj Polski Związek Saneczkarski tam chciał, zrobił sobie zawody na, na fragmencie trasy, zaprosił też gości z Austrii, z Międzynarodowej Federacji Saneczkarskiej. To jak oni zobaczyli, ile ludzi jeździ na sankach i jaką frajdę z tego mają, mówi, to my musimy zmienić światowe przepisy, żeby wprowadzić oprócz tej, tej, tej ścigania się w tej rynnie lodowej, prawda, takie właśnie sanki, takie zasady, żeby, z których mogą ludzie wszyscy korzystać. A coś takiego myśmy zrobili. Także, że, że ludzie, którzy do tej pory jeździli na nartach, zostawiają narty i jeżdżą na sankach, bo im to sprawia większą frajdę po prostu.
Tak. Nie, wszyscy, kto jest na Sądeczyźnie, to już punkt taki przymusowy. Każdy musi tą Sankostradę, Sankolandię zobaczyć, mi się ona, bo jest naprawdę przepiękna. Ja jestem za każdym razem jak dziecko się czuję trochę powrót, bo da się tam poszaleć, i, ale też bezpiecznie. Jak ktoś boi się jechać, może hamować, jest super. A czy jeszcze, wracając trochę do firmy Fakro, czy pan kiedykolwiek miał ofertę, y, że ktoś chce kupić i, i pana firmę? No bo jest konkurent, nie było tak, że ktoś do pana przyszedł i proszę mi sprzedać firmę Fakro.
Nie no, takie Zdarzenia to się już zaczynały od dziewięćdziesiątego piątego roku, już nas w dziewięćdziesiątym piątym roku chciała jedna niemiecka firma kupić, potem nas chciał nasz główny konkurent kupić. Cały czas mamy oferty, prawda, nie mówiąc o funduszach inwestycyjnych, nie mówiąc o Chińczykach, o Amerykanach, prawda, także tutaj bez przerwy mamy, mamy tutaj no, oferty na sprzedaż firmy, no ale dlaczego Polacy mają pracować u innych, a nie inni u Polaków?
Tak, nie. A myśli pan, że te firmy właśnie przetrwają, bo trochę się Polacy boją, że za ileś tam lat może polskich firm nie być, że zostaną wchłonięte. Myśli pan, że jest szansa, żebyśmy...
To od nas, od nas Polaków zależy. No my mamy na tyle duży własny rynek, że jeśli firmy się na naszym właśnie rynku rozwiną dobrze, to uzyskają te korzyści skali, przez co mogą eksportować i być konkurencyjnym za granicą. No tak się, tak się rozwijały właśnie wszystkie, wszystkie firmy te, o których mówiłem, globalne w takich krajach jak Dania, Austria, Szwecja, Finlandia. Także najpierw się rozwinęły na własnym rynku, wspierane przez i państwo, i własnych obywateli, i potem by, były konkurencyjne za granicą i mogły się dalej rozwijać.
To jeszcze takie pytanie, które ostatnio nurtuje też Polaków. Co pan w, czy pan w ogóle słyszał o czymś takim, jak się mówi wielki reset? To chodzi o właśnie też Davos, tam był Klaus Schwab, który powiedział, że nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. Czy to nie jest tak, że trochę ludzkość jest wtłaczana w te klatki, że coraz mniej nam można, coraz więcej jest tych regulacji, coraz trudniej się funkcjonuje. Mówi się o cyfrowym pieniądzu, o C B D C, żeby coraz no, trudniej było działać. I czy to nie jest tak, że czy to jest, bo z jedni mówią teoria spiskowa, inni nie, że właśnie gdzieś u góry ktoś mówi, no nie pasuje im, że takie firmy się wybijają, no to trzeba tą klasę średnią trochę ukrócić, no bo się już stajemy zagrożeniem.
Trudno mi się na ten temat wypowiedzieć. No na pewno, na pewno
Słyszał pan o właśnie takich teoriach też, że...
raczej, raczej no nie podzielam tych teorii. Natomiast no, Polska dla y, bogatej Europy Zachodniej jest potrzebna jako kraj global kolonialny, dostawca taniej siły roboczej, y, dostawca y, tanich y, podzespołów do produkcji, do montowni tutaj bądź y, w krajach zachodnich, y, po to, żeby te firmy z Europy, z Europy Zachodniej mogły lepiej konkurować z amerykańskimi czy chińskimi. No, potrzebują tanich pracowników z Europy Wschodniej i tak wszystko, wszystko w tym kierunku robią, żebyśmy nie mieli własnych firm globalnych, które by z nimi konkurowały o, to, o, te, o te profity z globalnego rynku.
No tak, ale słuchają pana też przedsiębiorcy i jest to moje takie pytanie, co w takim razie jest najważniejsze, co dla pana miało najważniejsze znaczenie właśnie w przekształcaniu mikrofirmy właśnie kolejno w małą, średnią, aż do dużej firmy, no bo no chcielibyśmy się rozwijać, każdy, kto za-, otwiera firmę, chce rosnąć.
To jak, czy Pan z Pana takiej autopsji, co było takie najważniejsze?
Nie zawsze duża firma jest dobra. Są branże, gdzie największy, naj, najsprawniejszym się jest, jak się jest mała firma. Są branże, jak to jest firma yy, krajowa czy zagraniczna. To wszystko od tego zależy, czy optymalne korzyści skali da się osiągnąć na odpowiednim rynku. Jeżeli optymalne korzyści skali się da osiągnąć na rynku powiatu, to nie ma sensu iść dalej, bo się straci tylko pieniądze. Jak się optymalne korzyści skali osiągnie na, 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 na powiedzmy w kraju, w Polsce, to nie ma sensu iść za granicę, bo, bo tam się też tylko straci pieniądze, bo tam tamtejsze firmy będą jak gdyby no, u siebie i, i nie mamy szans z nimi wygrać, prawda? Oczywiście no, muszą być te przewagi, jak innowacyjność, jak, jak korzyści skali, jak wiele innych rzeczy, żeby opłacało się być dużą firmą. Także że tutaj nie ma, nie ma jak gdyby, nie ma złotego środka, prawda, to w zależności od tego, jakie przedsięwzięcie jest, aczkolwiek kiedyś y, nikt by nie uwierzył, że, że taksówkarstwo może być globalną firmą, aż przyszedł Uber i pokazał, <laughs> że, że można stworzyć aplikację, która jak gdyby no, spowoduje zupełnie wywrócenie tego rynku.
Nie ma złotego środka. Tak rzeczywiście.
I ta, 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 ta informatyka w tej chwili daje właśnie duże szanse na, na globalizację, bo odpowiednie programy pozwalają, że, że ma się tą przewagę.
Tak, może jakiś model subskrypcyjny okien nawet, że na przykład będę miał okno z Fakro, kupię abonament i co roku zrobię przegląd, uszczelnią stare, nie będę, a wymienią zużyte, jak uznają, to, bo idzie cały świat trochę, jak Pan powiedział, właśnie tak jest. No, używamy platform, telefony, wszędzie jest abonament. Musimy za telewizję płacimy co miesiąc abonament, serwisy społecznościowe abonamenty i chyba ci młodzi już kawę nawet wprowadzili, wiem, że jest w Żabce na abonament może Pan kupić, więc może tego też jest jakiś taki przypływ.
No tutaj ja już jestem troszkę starszy facet, więc, więc te, te tematy no, informatyczne no, na pewno dają duże możliwości i tutaj, tutaj można dużo osiągnąć po prostu, bo w tych tradycyjnych biznesach to już jest tak to wszystko obmurowane, obstawione, że tutaj ciężko się przebić.
Panie Ryszardzie, co mogę powiedzieć? Bardzo Panu dziękuję za rozmowę. Cieszę się, że się Pan podzielił wiedzą. Znajduje Pan czas na przedsiębiorców i no nie mogę się doczekać, że z Panem możemy się spotkać i porozmawiać już trzeciego szóstego marca tutaj też. No zapraszamy serdecznie, bo będzie się działo. Pierwsza edycja, no wszyscy są zachwyceni, już nie mówiąc, że i tym, co Pan powiedział jako wykład, ale też później szaleństwem w górach, w Muszynie, no przepiękne rejony. Niektórzy byli po raz pierwszy i, i wracają, to jest dobry znak, <laughs> więc będzie się działo. I tak jak do Pana mówili, czekamy na te doliny, czekamy na więcej hoteli, bo ludzie się nie mieszczą, po prostu brakuje miejsc, <laughs> więc
Tylko potrzebujemy pozwolenia i możemy to wszystko zrobić.
no to walczmy o to. Bardzo dziękuję, Panie Ryszardzie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję i zapraszam wszystkich na Sankolandię.
Tak jest, dziękujemy.